Uważaj na siebie, dobra? Słyszysz mnie? Mówię do ciebie.
ósmego sierpnia nieprzyjaciel od rana naciera z wielu stron na Stare Miasto. Tłomackiem, Bielańską, przez plac Teatralny na Ratusz oraz od strony ulicy Rybaki. Wieczorem oddziały niemieckie wycofują się na pozycje wyjściowe. W Śródmieściu powstańcy ze zgrupowania Chrobry dwa zajmują budynek Dyrekcji Wodociągów i Kanalizacji przy placu Starynkiewicza. Oddziały generała Reinefartha atakują rejon cmentarzy. Na Żoliborzu powstańcy opanowują okolice Instytutu Chemicznego i koszar przy ulicy Gdańskiej. Na Ochocie sytuacja z godziny na godzinę staje się bardziej krytyczna. W Reducie Wawelskiej powstańcy przekopują się z piwnic do sieci kanałów, by mieć drogę odwrotu. W Kampinosie porucznik Adolf Pilch Dolina organizuje pułk Palmiry Młociny. W, pół, w skład pułku wchodzą oddziały z Puszczy Nalibockiej oraz oddziały ósmego rejonu, siódmego obwodu Obroża i rejonów sąsiednich. Kapitan Józef Krzyczkowski, Szymon, zwierzchnik sił A K w Kampinosie, w obawie przed odcięciem wycofuje je na zachód, w rejon Janówek, Brzozówka, Roztoka. Z gmachu P K O na rogu Jasnej i Świętokrzyskiej pierwszą audycję nadaje radiostacja powstańcza Błyskawica.